Hej moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w nowej gierce od Cartoon Network, która jest na PlayStation cztery. Bardzo super gierka, już pierwszy odcinek był, by, był graliśmy Gumballem Wattersonem. Dzisiaj jest, przemierzymy i przemierzyliśmy świat Clarence'a, dzisiaj przemierzymy świat Stevena Universe, moi drodzy. Steven Beach Beach City będziemy sobie grali. Gramy sobie, ale zanim zaczniemy grać, słuchajcie, zobaczcie na coś takiego. Jeżeli chcecie być na bieżąco, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i okej, i pamiętajcie też, żeby... A, tutaj mi leci czas. Jak zasubskrybujecie, kliknijcie w ten dzwoneczek. Chcę otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału. Zaznaczamy, klikamy zapisz i jesteście na bieżąco. Także dziękuję za wsparcie. Yo, bang bang, moi drodzy. Dobra, lecimy teraz, teraz dalej z Gumballem Wattersonem, moi kochani, z Sonem Wattersonem. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Dobrze patrzę, czy nie, moi drodzy? Lecimy zaraz z Gumballem. Gumball Watterson.
Hej moi kochani, siemanko, witam.
Tutaj mam, słuchajcie, starszy filmik. To właśnie jest niedobrze. Muszę, słuchajcie, tu zrobić przekształcenie, od, e, przerzuć w poziomie i tak. I teraz tam widzimy wszystko tak, jak ma być. Dobra, lecimy, słuchajcie. Gumball dostał jakieś nowe zdolności. Mamy go na czwartym levelu. E, możemy też Finnem i Jake'iem pograć, Clarence'em, wujcio, dobra rada. Steven tu jest. This looks serious, good thing you have me and my... O, mamy teraz Stevena. Słuchajcie, Steven Universe. Super. Muszelki tu są jakieś. Nie da się ich otworzyć? Szkoda. A, to te des- deski można niszczyć. Z tego co widzę. Zdobywać tutaj szardziki. Pograjmy z Stevenem. Oj, Steven tu jest średni taki, słuchajcie. Ale zagramy Finnem i Jake'iem. Co zaś ten robot tu? Enemies with shields are so annoying. You can't damage until you break shields. Luckily Steven can break shields. Okej, czyli Steven tu może niszczyć te tarcze. A, widzicie, tego nie możemy zniszczyć. Jedynie Steven. Dobra, szybko przeniesiemy się. Dobra. Teraz Finn i Jake, pyk, ogłuszenie. No i po sprawie.
Dobra, pękli. On też ma tarczę. Wow, Steven! Mocny, mocny. Finn i Jake są mocniejsi z tym, słuchajcie. Dobra. Deseczka, jakieś życie. Kryształek. Dobra, pyk. Dobra, ten tu będzie strzelał. Nam się nie opłaca tutaj podchodzić. Ale dostał za swoje. Dobra, ale mało życia mamy. O, jest regeneracja. Dobra, pokonaliśmy ich. Może dostaną tutaj dodatkowe jakieś ataki Finn i Jake. Dzięki temu. Dodatkowy atak Finna i Jake'a. Dajcie mi to walkie-talkie, no jak ucieka. Zobaczmy. <clears throat> Ło matko. To było fajne. Nie powiem. Dobrze, to będziemy musieli je jakoś unikać ich. Chyba że nasz jakiś Gumball umie to. Nie, nie umie tego zdmuchnąć. Szkoda. Musimy uważać na te ognie. To będzie strzelał do nas. Wow, on płonie. Dobrze, spłonął. Gumball tutaj się z nimi rozprawi dość szybko. Wow, zaczyna pulsować coś. Co teraz? Ała! Panowie, bez takich. Dobra. Weźmiemy sobie jeszcze te kryształy. A, wziąłem, dobra, lecimy dalej. Co tu jest?
Nieźle. Dobra, weźmy to. Ten kryształ też. Ciekawe, czy jak tu... Jak ja tam mam skoczyć? Czy jak rzucę tu ten? Nie. A, widzicie, w ten sposób. To nie zawsze mogę tu wyskoczyć. Dobrze. Finn i Jake dają radę. Pięknie. Okej, jest i Steven. Tutaj są w ogniu. Dobra. Okej. Lecimy. Wow, ale sekrety. Ciekawe. Ciekawe, jak będziemy ciągle w tej stronę. Słuchajcie. Ciekawe, czy coś tutaj jest ukryte gdzieś. Niestety, nie sprawdzimy. Tu, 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 tu. Pięknie! I co się stanie tutaj teraz?
Hehehehe. Nic mi nie mogą tak zrobić. Dobra, wzmocnimy sobie tego. Masz tutaj Finn, Jake. Ciekawe, jaki będzie e, ich atak, jaki będzie. Cyk, cyk, cyk. Zbieramy wszystko. Turbo boosty. Proszę bardzo. Yeah, o to chodzi. Tu, tu, tu. Gdzie tu są jeszcze jacyś przeciwnicy? Musimy wziąć... Macie tutaj? Są te tarcze całe nieszczęsne. Dobra, Finn i Jake tutaj. Znowu ta tarcza. Dobra, sekretki. Czu, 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 czu. Ej, no nie mogę przejść. Halo. O, kto tu jest? Oh wait, you better get map on the beach. You don't want to get lost in this crazy place. Okej. Okej, mamy levelek. Finna i Jake'a. Skiny odblokowane. Ciekawe, co robi teraz nasza postać. Słuchajcie, ale jak mapę kupić? Nie mogę przejść teraz. Czemu tego poziomu nie przeszedłem?
Dziwne, słuchajcie, że muszę od nowa to przechodzić. Dobra. Czekajcie, bo popatrzcie, nie przeszedłem tego jakby. Tak jakbym musiał jeszcze raz iść, nie wiem czemu. Słuchajcie, no ale przejdziemy to jeszcze raz i zobaczymy. Dobra. Pójdźcie, dobra rada. To wiemy, słuchajcie. A, bo to się trzyma w ten sposób. Okej. Dobra. Nie, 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 zostawcie mnie. No, to jest... Długo się tu walczy w ten sposób. Tyle w temacie. Wow. Co tu trzeba zrobić? Zamknięty portal. A jak tam się przechodzi?
Trochę mi nie pomogliście. Ale nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Tam już nie przejdę. Fioletowy portal, ciekawe co go otwiera. No wiem, wiem, mam uważać na to. Dobra, spróbujmy to Stevenem ogarnąć. Wow. Nieźle. Chciałbym go ulepszyć, żeby miał więcej obrażeń, bo może być fajną postacią. Dobra. Gdzie tą mapę mam kupić? No dobra, nie chcę tego walkie-talkie. Wiem, jak to mogę wziąć. Też Finnem i Jake'iem, nie? <clears throat> Dobra. Poniszczmy wszystko. Tak jak mówię, chcę ulepszyć Stevena, żeby potem w razie czego był mocniejszy. Jak ma zdolności przeciw tym tarczom, to o wiele lepiej będzie wyglądał.
Dobra. Zbieraj to, Steven. Patrzcie, jak tu pojechało. Z tymi wysypało trochę tych umiejętności dodatkowych. Pięknie. Tu, tu, tu. Dobra. Chodź tu, o, pingwinie! Nie ma tu żadnych dodatkowych rzeczy do leczenia jakby. Z chęcią bym się uleczył. Ała! Kurka, to bolało. Panowie, tak się nie robi. Oh wait, you better get a map of beach. You don't want to get lost in this crazy place. Go to the landfill and ask Skips if he has one. Go to the landfill.
A, to tu musimy iść, słuchajcie. Dobra, no to schodźmy do landfilla. Ło, masakra, co to było? Dobra, to lecimy, landfill. Tum, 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 tum. No właśnie ten landfill to ja nie wiem, gdzie może być. Walczcie. O, tutaj. Patrzcie, gdzieś tu mogłem przejść teraz. Nieźle. Tu jeszcze nie byłem.
Dobra, walczcie. O! Dobra, dostaliśmy mapę. Dzięki me mega, mega boxie. One map of Beach City coming up. Well, just so happens you are lucky. Tu, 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 tu. Dobra, musimy teraz stąd wyjść. Szkoda tylko, że nie mamy tutaj jakiegoś leczenia. Byłoby spoko, jakby było. Patrzcie, ognie tu zostały dodane. Kiedyś nie było. Dajesz, Darwin. Nie mogę znaleźć żadnych y, żeby, H P, żeby się uleczyć, nie? Dobra, lepiej się przejść tutaj na coś innego. Dobra, troszkę więcej H P mamy teraz. No, teraz się uleczyliśmy. Mieliśmy Finna i Jake'a testować. Tu, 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 tu. No, ta umiejętność jest dobra. No i tu też nie mogę wejść do tego. Szkoda trochę. Dajesz, Gumball. Ło, Gumballek, ale tu mamy takie rzeczy. Dzięki niemu. Tu, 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 tu. Dobra, miecz.
Ciekawe, czy na, na tym też mogę? Nie, patrzcie, tutaj mogę różnych rzeczy używać teraz. Tum, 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 tum. Dobra, przeszliśmy, mamy mapę. Jest nieźle. Tum, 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 tum. Jest mapka, moi drodzy. Bardzo się cieszę z tego powodu. No i co? Dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Hej, cześć! Jeżeli spodoba Ci się seria, kliknij w lewy górny róg gdzieś tutaj, żeby zobaczyć sobie całą serię. Jeżeli chcesz najnowszy odcinek na kanale, kliknij tu, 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 lewy dolny róg. Natomiast jeżeli chcesz zasubskrybować kanał, to zapraszam, prawy górny róg. Jeżeli chcesz odwiedzić moją stronę internetową lub kupić moje koszulki w sklepie lub inne przedmioty, klikamy tutaj, tu, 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 tutaj.